Dymki, krymeczki. Tu mam ładne takie stare polskie. Pójdę tutaj, proszę bardzo, naruszę. dwieście pięćdziesiąt złotych parka. Ceny gołębi. Witam serdecznie na kanale Lotowanie Andrzeja i zapraszam na relację z targu w Jedlińsku. Nie wiem ile ten sereczek, to nie wiem co ile kosztuje. O gołębie Marka nagrywamy. Mamy namiar do Marka, nie wiem po ile tutaj te Budapeszty, ile co kosztuje. Też gołębie Marka te krzyżaczki, widymek. Gołębie Marka nagrywamy. Nie wiem co, takie nyweczki. Takie Budapeszty mamy. To jest Turkot i ten jest wiedeński, ale nie znam.
Główka królewiecka. Ona różni się oczkiem, ona ma, ona ma piwne oko.
No. Dobra, nic, nic nie ruszam, bo nie zrobię panu. Barnogłówka królewiecka. Jeszcze się muszę dużo uczyć i się chyba nie nauczę wszystkich raz gołębie.
Nauczymy się, ja też nie, ale damy radę.
<laughs> I ile ta, ta parka kosztuje?
To są dwie samiczki po dwieście pięćdziesiąt złotych sztuka.
Samiczki. Kolega czyta komentarze. Po dwieście pięćdziesiąt złotych sztuka takie sami, samiczki barnogłówki królewieckie. W zeszłym to jest wywrotek.
Wywrotek, tak jest, to jest wywrotek.
Na krótkim dziobie, mazurski, nie?
Samczyk, tak jest.
I on kosztuje?
On kosztuje dwieście pięćdziesiąt złotych.
Się. Takie bocianki po ile mam tutaj?
Po stówce sztuka to są samczyki.
Po stówce. Samczyki, zapraszam to kolegę, kolega czyta komentarze pod filmem. Piszemy apel do wszystkich. Jak ktoś chce kontakt z drugim kolegą nawiązać, piszemy też w której minucie. Tu pana Fryderyka nagrywam gołębie, pan Fryderyk podaje namiar.
sześćset sześćdziesiąt osiem, zero trzynaście, dziewięćset piętnaście.
Tu są samiczki.
Samiczki. Tu są samiczki po sto złotych.
Po sto złotych też to pana Fryderyka są ceny do negocjacji. Ja pan... A, to kolegi Mirka nagrywamy, kolega Mirek to on czyta komentarze pod filmem. Starogardzki Mirek czyta. Także Mirek nie podaje namiaru, na razie, bo czyta. Wiedeński, tu mamy bocian, wyszwanczyki. Żółty pocztowy krym. Tu mamy pawik, mamy czepelek. To jasne po ile tutaj?
A po dwie, po dwie i pół.
Tu mamy masiuszek, krymeczki, deresz, winerki fajne. Krakusy, deresz. Panie Andrzeja, tu mam takie gołębie różne, nie wiem co ile, kapucyny, Budapeszt. Tu Budapeszty kończata są, to one kosztują. Krzyżaczek, tutaj takie jaśniaczki, tu pocztowe. Przepraszam, tak niech pan nie ucieka, ja nic nie robię.
Nie, nie, ja patrzę.
Widymki po, po ile tutaj?
To są dwie pary. Dwie pary.
Po?
Po sto sześćdziesiąt złotych para.
sto sześćdziesiąt złotych park, ale ładnie się prezentują, ładnie tak stoją na baczność, nie? To winerek żółty, fajne. Winerki tutaj co one kosztują?
To, to jest dwóch samczyków.
Po?
sto pięćdziesiąt.
Wiedeńskie to po ile tutaj mamy? Nie ma właściciela tych wiedeńskich. Tego do pasiaczki.
Ptaszek nie umiał liczyć.
Bocianki co kosztują? Dzień dobry. O, a sztuczka została, jeszcze nie ma nawet pół do siódmej, już wyszwanczka, tylko jedna sztuka. Takie jaśniaczki. Kasztanki mamy, tak samo widzę. Jest jakaś samiczka, same samczyki, nie? Samczyki. I po ile te kasztanki?
Po pięćdziesiąt złotych.
Widymki?
pięćdziesiąt złotych. Budapeścik, ryś. Rybeczki co one kosztują?
A samczyki po trzydzieści pięć złotych.
Po trzydzieści pięć złotych. Ładny kolor mają. Po trzydzieści pięć złotych takie samczyki. Pawiki po ile?
A wiki parka osiem dyszek.
osiem dyszek parka tych pawików. Staropolskie.
Parka.
I one kosztują?
Stówkę.
Wywroteczek.
Pięć dyszek parka.
pięć dyszek, a te widymki po ile?
sto dwadzieścia.
O, coś się za, zaplątał. Mi tu mam takie widymki koroniate, ale nie znam ceny. Takie jaśniaczki, to jest winerek koroniaty, brudka i bocianek. Ten Budapeścik co on kosztuje?
Dyszkę.
Dyszkę jasny.
To samo.
I pocztowe.
Po piętnaście.
Samczyk to co to kosztuje?
Samczyk, dwie dyszki.
Ten to jest zamojski, nie?
Zamojski oczywiście.
I co ten zamojski kosztuje?
Siedem dyszek.
siedem dyszek. I to wyszwanczka to jest samczyk?
Wysz... Yy, to jest samica, też dwie dyszki.
Też dwie dyszki. Tu mamy brudki. Pasiate takie. Krymeczki. Krymeczki mamy. Po ile te krymeczki?
To powiedział po dwieście, za dwieście, za parę.
dwieście złotych za parę. No kosmy mają ładne tutaj. Jasne widzę, nyweczek. Bardzo, w pół do siódmej już pusta klatka. Kto co ma dobre gołębie dobrze ceni.
To sprzedaję.
Cena to wszystko sprzedaje, wszystko sprzedane. Takie orzełki co kosztują tutaj?
Cztery dychy sztuka.
Cztery dyszki sztuka orzełki. Te koroniate?
Po trzy dychy.
Po trzy dychy. Te to są saksońskie tarczowe i to są dwuczuby chyba, nie?
Tak, tak.
To są samce czy samiczki?
Samce.
I po ile one są?
czterdzieści, trzydzieści, osiemdziesiąt.
trzydzieści pawik. Te jaśniaczki po ile?
Po piętnaście.
Bliska też pusta klatka, ładny ten wyświant łapciaty kosmaty. Mam do kolegi namiar. To jest samczyk, Zbyszek?
Samczyk.
Samczyk, co Zbyszek kosztuje?
Trzy dyszki.
Trzy dyszki. Tu mamy sokoły takie pstre, ale nie ma właściciela. Jest pawik, jest widymek. Te perłowe po ile?
Po sześć dych.
Żałobne.
Te.
Widymki po ile mam te żółte? Parę w parze.
Stówkę para.
Stówkę para, te żałobne, te, te łapciate tutaj po ile mamy takie żałobniczki? Po cztery dyszki zapraszamy do Jedlińska w każdą niedzielę miesiąca. Targ jest bardzo duży. Byłem piąta dwadzieścia, to już stanowiska praktycznie pozajmowane. Jaśniaczki po ile?
Sześć dych.
sześćdziesiąt. Tu mam takie jaśniaczki żałobne. Nie wiem. Zakoniczki po ile tutaj kolego, przepraszam? Nie ma właściciela. I plerki. Zakoniczki na były pięćdziesiąt złotych. Tu mamy te winerki, te koroniate, co to kosztuje? Dobra, mamy loczki, ale nie ma właściciela, nie wiem po ile, co. To on się spojrzy trzydzieści złotych za parkę tych loczków. To są monemansy, jak ktoś chciał monemansy, też pytał się o namiar monemansy. Te, te czerwone po ile? Tylko miał facet żółty, nie wiem czy czerwone. Po ile? Za sztukę? Za parę monemansów. Nie. E, tutaj kolega podaje namiar te monemansy. Może pan podać telefon i imię?
Dobra. No kolega się zastanawia. Winery po ile mamy?
Po dwadzieścia złotych.
Te krymeczki po ile mamy?
Po trzy i pół dych.
Po trzy pół dyszki.
No trzydzieści pięć złotych. Co?
Pocztowe. Wszyscy wspólnie razem promujemy targ gołębi, nasze hobby, naszą pasję. Tu mam bocianki warszawskie. Cześć kolego, twoje? Te bociany warszawskie. Po ile takie bociany warszawskie kosztują?
dwieście złotych.
dwieście złotych. Ten żałobny jest krótki, ten mały. To też żałobny kosztuje stówkę.
Stówkę.
Nie, Budapeścik.
Budapeścik pięć dych.
A wiedeńskie?
Wiedeńskie zależy który. sto pięćdziesiąt złotych i dwieście pięćdziesiąt.
sto pięćdziesiąt złotych i dwieście pięćdziesiąt. Trochę wiedeńskie. Sroczki. Tu mamy sroczki takie. Po ile te sroczki? Nie wiadomo, tak? Sroczka, wiedeński. No, bociany mamy. Ten wiedeński co to jest? Co to kosztuje? Ten biały, biały, biały wiedeński.
Który biały sto trzydzieści złotych.
sto trzydzieści złotych. A te czarne po ile wiedeńskie?
Czarne kosztują sto pięćdziesiąt.
sto pięćdziesiąt. Te winerki?
dwieście pięćdziesiąt. Za winerki?
Takie pawiki po ile mamy?
Sto dwadzieścia.
Ki?
Czterdzieści, osiemdziesiąt.
Widymek?
Pięćdziesiąt złotych.
Mają, no ale to połowa jest fajna. Od dwudziestu do pięćdziesięciu. Takie jaśniaczki po ile? pięćdziesiąt złotych mam takie jaśniaczki. Samce czy samice tutaj? Trzy pary parzyste. Po pięćdziesiąt złotych za sztukę. Żałobniczki, pasiaczki mamy takie tutaj. Winerek, wiedeńskie. Widymy łódzkie po ile tutaj?
Proszę?
Po ile te widymy łódzkie? Ile kosztują?
Na białych ogonach?
No.
Para parzysta jest.
Ile one kosztują?
Sześć dyszek.
I już to jasne, to na białym ogonie po ile?
A jedno pięćdziesiąt, drugie czterdzieści.
Tu mamy milki, dobrze mówię? Milki, tu mam milki po pięćdziesiąt złotych, tak? Przepraszam, tak mówię, to samce czy samice?
Wszystko jest.
Wszystko jest samce i samiczki po pięćdziesiąt złotych, takie mileczki mamy, miłe gołębie, proszę bardzo. To mamy homery, to są w parze czy nie?
Parzyste.
Parzyste, co one kosztują?
dwieście złotych.
Tutaj.
Też para.
I kosztują też dwieście złotych, tak?
No, do, do dogadania.
Do dogadania. Co tutaj mam kolegi, te milki, te homery właśnie mamy, są ceny do dogadania, do uzgodnienia. Jaśniaczki tutaj te ściągowe po... Kolegi nie ma właśnie kolegi. Te jaśniaczki po ile są?
Po dwie dyszki.
Po dwie dyszki, żałobne też parze są.
Tak, po dwie, dwie dyszki sztuka, ale para, para to jest.
Fajne żałobniki białe. Po dwie dyszki sztuka, parka parzysta po dwa.
Murzyny po dychu.
Dzięki. Luszczaczki to w parze mamy czy nie?
Sam są.
Samczyki, po ile one są? Cztery dyszki. Wywrotki to mamy w parze. Cześć. Po ile te wywrotki?
Stówce za sztukę, tak? Tu mamy blajwindry na krótki dziobak, to one kosztują po ile?
A to kolegi.
Kolegi nie ma, wyszwance są, blajwinderki. A tu wywrotka taka?
To wszystko kolegi.
Też kolegi nie ma. Tutaj. Koroniate parowe po ile mamy?
Po siedem dych.
Sam, samce czy samice?
Cała para i samczyk.
Po siedemdziesiąt złotych. Tu mam bocie, te winerki koroniate. Dobra, stówkę, stówkę para.
Stówkę para.
Patrzę, czy to są Rumuny.
Rumuny.
Rumuny ma kolega Rumunki. Po ile one są?
Yy, osiem dych para i samczyk dwie dychy.
Dzień dobry. Takie jaśniaczki parowe po ile? Cześć.
Te jaśniaczki, a sto dwadzieścia za tą parę.
Pocztowe to po ile?
Od dychy do trzech.
Od dyszki do trzech dyszek, bo nie nagrywam. Ten wiedeński co to kosztuje?
A to nie, bo to już sprzedane.
Nie ma. To sprzedane te bociany wiedeńskie. Te bociany też sprzedane, czy jeszcze nie?
Te bociany to do sprzedania, perówka sprzedana.
Aha, parówka. Bocianki po ile?
Te po sto dwadzieścia.
Takie jaśniaczki pocztowe. Te pocztowe to po ile, proszę pana? Przepraszam. Po ile?
Trzy dychy, cztery, pięć.
I pięć. Od trzydziestu do pięćdziesięciu złotych. Wiedeńskie po ile mam tutaj?
Stówkę.
Po stówce. A te białe wiedeńskie?
To jest stówkę.
Też stówkę. Ten koroniaty, widymek?
Dwieście.
dwieście złotych. dwieście złotych. Tak, ty jasno po ile?
A tutaj Rysia. Po trzy dyszki.
Po trzy dyszki. Zresztą takie jaśniaczki po ile? Takie byszczaki widzę. Po, po pięćdziesiąt, takie po pięćdziesiąt takie wylociaczki.
Po pięć dych.
A ten ten krzyżaczek, co kosztuje krzyżak?
Przesuń się, co? No to...
A krzyżak, kolego, powiedz mi.
Samiec.
Ile kosztuje?
Trzy dychy.
Tu widymek, winerek. Takie jasne mamy. Chyba za perłowe mamy. Wywroteczki, ile takie wywrotki?
sto złotych para.
Co złoty parka dryjereka tutaj.
Dwie dyszki.
Dwie dyszki.
Paw pięćdziesiąt.
pięćdziesiąt złotych. Krymeczki.
Stówka.
Stówka. Nybeczki takie są, sroczka. Po ile mam te żałobne tutaj?
Ludzie, dwadzieścia, trzydzieści.
Od dwudziestu do trzydziestu złotych tutaj mamy i tańsze też, bo ciemne chyba trochę troszeczkę tańsze, chociaż ładne są te ciemne. Tu mam takie widymki, ale nie wiem po ile. Kiedy się to po ile? Cztery dychy sztuczka, tu też mamy rysie, bociany. Jak widzę. Te jaśniaczki po ile mamy?
A po dwie dychy.
Po dwie dychy. Tu mam też takie jaśniaczki perłowe. Nie ma właśnie, są koroniate. Widzę. Pasiaczki. I to takie wybyszczaczki widzę wszystko. Po ile to pasiaki? Nie wiadomo. Nie ma właściciela tych pasiaków. Pyszczaki takie fajne są.
Ładne gołębie mam w Jedlińsku, bardzo duży rynek, bardzo duży targ. Zapraszam do Jedlińska w każdą niedzielę miesiąca. Krakowski to po ile tutaj mamy?
Po trzydzieści złotych.
Po trzydzieści złotych. A te sroczki po ile?
Też po trzydzieści.
Też po trzydzieści. Ceny koledzy mówią ceny wyjściowe. Ten śląski tarczowy to co to jest?
E, samiec.
I co on kosztuje?
czterdzieści złotych.
czterdzieści złotych. A tutaj ta wywrotka czarna jest tu, bo na krótkim dziobie wywroteczka.
Dwie stówy.
Bociany
Po pięć dyszek tak.
po pięćdziesiąt. Koledzy mówią ceny. To mam Budapeścik fajny, widzę brązowy na wianeczku. To pasiatę co kosztuje? To na to ta wywroteczka, dyszkę.
A dyszkę.
Po dyszku mamy Budapeszty. Po ile?
A po dych.
Po dyszku. Zapraszam do Jedlińska. Także ceny my.
Nie wiem, ja to wczoraj złapałem.
To jest taki jak egierski, jak coś, to nie jest, a to jest egierski, bo ładny pas. Wszystko panowie! <laughs> To mam po ile tak mniej więcej?
Trzy dyszki.
Po trzy. Z rana to już był ruch trochę. Te żołniki po ile mamy?
Sześć dyszek parzyste.
Parzyste sześćdziesiąt złotych. Zapraszamy do Jedlińska. Takie krymeczki mamy, te krymeczki po ile?
Para tak, siedem dyszek.
A ten to jest turkot, nie?
No, pięć dych ceny.
I co on kosztuje? Mam takie widymki. Tu jest kasztanek na białym ogonie. Drugi, para takich, para takich kasztanów, nie?
Tak.
I co one kosztują? pięćdziesiąt złotych. Tu mam takie parkę stoserów, proszę zobaczyć, jak się go mi prezentują. Ile taka parka?
dwieście pięćdziesiąt.
dwieście pięćdziesiąt złotych. To jest niemiecki wystawowy. Tak chciałem upewnić się. I co to samiczka jest?
sto pięćdziesiąt.
sto pięćdziesiąt złotych samiczka. To też chyba niemiecki wystawowy, nie?
Tak.
Kosztuje?
Stówkę.
Serdecznie. I widymki po ile mamy?
Po pięćdziesiąt złotych.
pięćdziesiąt złotych. Dobra. Takie jaśniaczki mamy. Nie wiem, po ile. Klatki puste, godzina siódma, klatki pas. Te żołobne, koroniate, łapciate, kosmate, po ile tutaj?
Cztery dychy.
Serdyszki, a to jasne, takie widzę, fajne.
A jasne po piętnaście.
Po piętnaście złotych. Te boki po ile mamy?
Cztery dychy.
Za?
Parę.
Za parę. Koroniate. I tu mamy po ile tak mniej więcej?
Po piętnaście.
piętnaście. Znaczy co mamy? Ładny parek wystawy. Co on kosztuje?
sześćdziesiąt złotych.
sześćdziesiąt złotych. To pasiate.
Samiczka.
I kosztuje?
pięćdziesiąt złotych.
Windymek?
Samiczka.
Też kosztuje.
sześćdziesiąt złotych.
Dzięki bardzo. Ten windymek łódzki to co to jest?
Samczyk.
Co on kosztuje?
trzydzieści złotych.
trzydzieści złotych. To są albumki?
Albumki, samiczki.
Album. Samiczki. To żeby jaszczur nie złapał, tak się troszeczkę maluje, tak? Te samiczki po ile?
A po trzydzieści też.
Po trzydzieści. To jest tygrysek chyba, nie?
Tak, tygrysek sam.
I co kosztuje?
pięćdziesiąt złotych jego cenie.
I te siwy pocztowe?
Siwe pocztowe też po pięćdziesiąt.
Takie Budapeściki po ile mamy?
Po pięć dyszek w hurcie.
Po pięć dyszek w hurcie. Ale wianki mają takie byszczaczki widać. A te perłowe po ile?
Po pięć dyszek, dwie samiczki.
Dziękuję. Kolegę Pawła nagrywamy. Paweł czyta komentarze pod filmem. Paweł, te wiedeńskie po ile mamy? Co to mamy w ogóle? Samiczki, samczyki?
Dwa samce i samiczka i wiedeński, znaczy ten, i winer samica jest. Wiedeńskie po siedem dyszek, a samica dwie stówy winerek.
Kolega Paweł czyta komentarze pod filmem. Dobra. O, teraz cześć.
Białe.
No.
Winerek. Coś takie dereszki po ile masz tutaj?
Dwie stówki za parę.
Dwie stówki za parę. Proszę zobaczyć, jak się gołębie prezentują. Kolega Sławek czyta komentarze. Dobrze po nie zapamiętam.
Sylwek.
Sylwek na sy, ale coś blisko. Na sy. Sylwek, Sławek.
Tak jest.
<laughs> Nieraz nowe imiona. Takie krymeczki po ile? A Budapeścik. Dziękuję wszystkim za oglądanie filmu, za subskrypcję, za komentarze, za łapki w górę. Pozdrawiam wszystkich. Takie Budapeściki mamy. Czyta komentarze, tu jest Swift, ta samiczka turecka. Ona kosztuje stówkę, już tak mówię stówkę, samiczka. A czajeczka po ile tutaj czajeczka kosztuje?
Słucham?
Ta czajeczka to co to jest?
Samczyk, dwadzieścia złotych.
Kosztuje? I Budapeszty po ile?
W Budapeszcie po trzy dychy.
Jasne.
Jasne, po dwie dychy.
Rysio, to ten Rysio kosztuje? Co to jest?
Samiec.
Kosztuje? I ten, na krótkim to jest albumek chyba, nie? Co kosztuje? A te pstre? Co? Koniec. Jeszcze po ile?
Różnie po dwadzieścia, trzydzieści, dziesięć.
Są droższe, bo to ten tygrys na pewno kosztuje, to są po pięćdziesiąt złotych, tak? Z kartami, rozumiem, to są poważna hodowla, tak? Po pięćdziesiąt złotych.